trzysta piętnaście milionów złotych na inwestycje. W jakim zakresie zostały te pieniądze wykorzystane?
P G E Dystrybucja Oddział Białystok jest operatorem systemu dystrybucyjnego w północno-wschodniej Polsce. To jest na obszarze trzech województw: podlaskiego w głównej mierze, warmińsko-mazurskiego i części mazowieckiego. Mamy tam około dwieście pięćdziesiąt jeden tysięcy kilometrów, to jest obszar działalności. Dystrybuujemy energię elektryczną dla siedmiuset dwudziestu jeden tysięcy odbiorców w stu pięćdziesięciu dziewięciu gminach. I naszym celem jest dostarczanie bezpie-, bezpiecznie i niezawodnie energii i te inwestycje były związane z tym, żeby ta energia tak była dostarczana. I te inwestycje w głównej mierze polegały na modernizacji, wymianie, rozbudową sieci elektroenergetycznej, z czego rozbudowaliśmy około sześćset kilometrów. I to było, w głównej mierze to był program kablowania. Program kablowania polega na tym, że modernizujemy linie napowietrzne, przechodzimy na linie kablowe i to jest taki program długi, długofalowy P K trzydzieści, u nas to się nazywa. I to jest zastąpienie w okresie, w odpowiednim okresie trzydzieści procent linii napowietrznych średniego napięcia w linie kablowe. Kryteria do wyboru tych linii były na zasadzie takiej, że awaryjności w pierwszej kolejności, druga kolejność to jest niezawodności sieci i jakości dostarczania energii i trzeci to jest tak, jak to jest dostarczane w takich obszarach, gdzie jest jakieś tam zagrożenie potencjalne awarii, to to jest takie kryteria do wybrania tego sieci do modernizacji.
Mówimy tutaj o kwocie trzystu piętnastu milionów, to w takim razie muszę zapytać, co dalej, co w tym roku będzie e, taką, można powiedzieć, najważniejszą inwestycją i oczkiem w głowie.
W tym roku mamy bardzo duże plany inwestycyjne opierające na ponad sześćset milionów. I to jest ciąg działań w programie kablowania. To jest jeden z tych głównych, co rozłożono na wiele lat. Następny taki duży program to jest program liczników zdalnego odczytu, czyli E Z O. To daje nam możliwość, że tak powiem, sterowania siecią, odczytów, że tak powiem, liczników na bieżąco. Dodatkowo w tym roku oddajemy kilka takich dużych inwestycji. Jedną z takich dużych inwestycji jest stacja Łomża jeden, która zmodernizuje i zapewni pełność zasilania w regionie zachodnim naszej działalności. Następną jest to, że nasz oddział teraz przy modernizacji kolei bardzo mocno współpracuje z kolei i tu oddajemy trzy stacje zasilające stacje trakcyjne. To jest Kity, Racibory, Baciuty, to jest koszt inwestycji trzydziestu siedmiu milionów, to jest w drugiej połowie roku. Ponadto podłączamy farmy fotowoltaiczne i taka jest jedna największa, to jest w drugiej półroczu Grabowo-Popowo, to jest modernizacja stacji Grajewo, to jest bardzo duży koszt, też dwadzieścia pięć milionów, a w południowej części jest nowa farma podłączana Augustynka, gdzie tam jest podłączana farma wiatrowa dwadzieścia pięć megawatów. No i oczywiście te statusowe działalności, czyli przyłączanie odbiorców, modernizacja sieci przy przybudowie z infrastrukturą z samorządem i tak dalej.
To jest bardzo dużo. Ja muszę zapytać, czy praca przy energetyce w taki sposób, czyli przy dystrybucji, kiedyś się kończy, kiedyś wreszcie usiądzie pan i powie, że wszystko już jest zbudowane i wszystko już jest gotowe?
Nie ma takiej opcji. To, co się w tej chwili dzieje na świecie, to czyli tak zwana transformacja energetyczna, zmienia w ogóle podejście przesyłu energii, bo kiedyś się przesyłało energię od elektrowni do odbiorcy, przez to, że teraz ta energetyka O Z E weszła i to jest energetyka rozproszona, czyli my mamy w tej chwili dwukierunkowe, że tak powiem, przesył energii, czyli musimy to modernizować, przebudowywać, bo cały czas zapotrzebowanie rośnie, te farmy są podwia-, wiatrowe, fotowoltaiczne podłączane, trzeba modernizować stacje do ich potrzeb, dla odbiorców, którzy zapotrzebowanie rośnie, więc my będziemy mieli do pracy przez wiele, wiele lat i dla potrzeby odbiorców i to, co się zmienia, rynek nam dyktuje.